Cześć, widzieliście ostatnio nasze szczęśliwe kurki. Dzisiaj pokażę Wam, co nasze kurki jedzą. Po pierwsze, pszenżyto. Pamiętajcie, nie żyto, pszenżyto. Żyto powoduje roztwór żołądka u kury, pszenżyto ok. Mamy owies, mamy ryż, kukurydzę, mamy łubin. Łubin słodki, nie gorzki, są dwa gatunki ryżu, dwa gatunki łubinu. Pamiętajcie, łubin tylko i wyłącznie słodki, gorzki dla kur jest trujący. Łatwo to sprawdzić, wystarczy taki łubin rozgryźć. Jeśli nie czujemy goryczy, jest ok. Nasze kury nie dostają żadnych antybiotyków. Wszystko naturalne. Suszony czosnek, kurkuma, anyż mielony. Dostają też suszone banany. Bardzo ważne dla kur węgiel. Węgiel tylko i wyłącznie drzewny. Jeśli kury potrzebują dużo wapna, dużo białka, czasami dajemy śrutę sojową, ale tutaj w tym momencie łubin w zupełności wystarcza. Pamiętajcie, kury muszą mieć dużo, dużo wapna. Buduję skorupkę. Zamiast wapna można używać kruszonych muszli, ale raczej kruszone muszle używam do robienia dziobaków dla kur. W kolejnym filmiku pokażę Wam, jak powstają dziobaki. Mamy otręby, siemię lniane. Zimą dajemy kurom mielone wysłodki z buraków. W tej chwili, jak widzieliście na poprzednim filmiku, kury dużo chodzą, mają dużo zielonego, więc wysłodki z buraków zimą pomijamy. Ważny składnik, drożdże.
To też składnik, który w tym momencie jest pomijany, dostają tylko zimą. Suszona lucerna albo w takiej formie, bądź już zmielona. Mamy własny śrutownik, więc nie ma problemu, żeby taką lucernę, ona jest trochę tańsza niż ta lucerna mielona, więc ta lucerna, jeśli macie śrutownik, możecie to ześrutować w zupełności, to wystarczy. Do paszy dodajemy też płatki owsiane. Tutaj mamy tak zwany makuch, czyli to, co zostaje po wytłoczeniu oleju. Tutaj jest makuch z czarnuszki i z wiesiołka. Jeśli interesują Was proporcje naszej paszy, piszcie, na pewno Wam proporcje prześlę. Pasza jest mielona, mieszana. Kupiliśmy betoniarkę, mieszamy paszę w betoniarce. Jeśli chodzi o ziarna zbóż, połowa ziaren, które dostają kury, jest zmielona, połowa jest w takiej formie, jak tutaj widzicie. Żeby te wszystkie dodatkowe składniki ładnie się związały z całą mieszanką paszową, dodajemy do mieszanki olej sojowy. Wtedy te ziarenka zostaną oklejone i wszystko jest fajnie związane w jednej mieszance. To, co zmielone, jest zmielone. Wymieszane ziarno całe z dodatkami i gotowa karma wygląda w ten sposób.